Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym polskim legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Manchesterem City i West Bromem. Później dopisujecie swój login z Betclic, typujemy do godziny dwudziestej pierwszej, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy drugą Bundesligę i stawiamy, że w meczu między Greuther Fürth i Darmstadt będą minimum trzy gole. Są to obecnie dwa najbardziej overowe kluby w swojej lidze. Goście w ostatnich dziesięciu meczach aż dziewięć razy pokrywali over dwa i pół gola, z kolei gospodarze mocno overowo radzą sobie z rywalami z dołu tabeli. Pokonali trzy do jednego Regensburg trzy czy cztery do jednego Hannover. Również dziś mają okazję zmierzyć się z drużyną z dolnych jej rejonów i spodziewamy się, że over dwa i pół gola zostanie łatwo pokryty. W drugim meczu gramy typ z siatkówki i stawiamy, że Verva Warszawa pokona belgijski Knokke Roeselare. Przed tygodniem Skra Bełchatów i Zaksa udowodniły poprzez bezproblemowe wygrane nad Lindemans Aalst wyższość Ligi Polskiej nad belgijską. Dlatego teraz w kolejnym starciu między drużynami z tych lig stawiamy, że Polacy bez większych kłopotów ograją swoich rywali. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze, promocja w Betclic na założenie konta, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie również w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia jutro.